Cześć, siemano, to jest, no, to ja jestem Tubi. No i dzisiaj akurat będziemy mówić o Kubie. Ja akurat wiem co. Po pierwsze, Kuba jest leni. Po drugie, Kuba nie lubi do nas przychodzić, no bo jest leni. Po trzecie, Kuba jest leni. Ale serio, bardzo jest leni. No i jak Kuba oglądnie ten film, to tylko chcę wam powiedzieć, nie mówię o wszystkich Kubasach, mówię o Kubie Kalińskim, który mieszka na Westerplatte, Brzegu, pod Szóst. No, po prostu Westerplatte Brzegu. Na tym obok szóstki. No, on jest taki pamiętacie Kubę? No, on jest zły. Wiecie dlaczego? Oczywiście, że wiecie. Ja chciałem z Tubi Gamerem nagrać fajny film, że on nas goni w ciekawostkach. On powiedział nie. To nie jest pierwszy raz, że on mówi nie. Jak jesteśmy u Tubi Gamera i chcemy z nim pograć w grany i zrobić challenge, kto wygra na hard, no to ja oczywiście bym wygrał z Tubi Gamerem, ale Kuba nie przychodzi. Na przykład boli mi ręka i jakoś nie chodzi, jakoś chodzi po rękach, jakoś umie odrabiać zadanie jedną ręką. Bardzo umie zadać. Po co? Ja bym nawet mógł zarabiać zadanie bez ręki. W ogóle bez ręki. To, że jego ręka boli, to nie znaczy, że nie może przyjść do nas. Okej. Po trzecie, po drugie, ale to naprawdę prawdziwe sposoby. On jest po prostu leniwy. Serio. On nie chce do nas przyjść. Tubi Gamera klatka jest dosłownie 50 kroków dalej od jego, a moja klatka jest 30 kroków dalej od jego. No, a on nie chce przyjść. No to jak znajdziecie jakiś kanał, który się nazywa Silver i się nazywa Kuba, no to nie subskrybujcie go. To będzie właśnie Kuba ten. No i róbcie to dla nas, no my bardzo się zezłościliśmy na jego z Tubi Gamerem. My mówimy prawdę, serio. Ja was chyba nigdy w życiu nie okłamałem, <clears throat> ale no to nie wiem, co teraz robić, no bo Tubi akurat poszedł zjeść coś u jego babci. No ja nie mam co robić tu, no to spróbowałem nagrać jakiś film, ale nie bójcie się, Tubi zaraz przyjdzie tu, ale no jak nie słyszycie mnie, to piszcie w komentarzach, no bo ja serio, moje filmy były dobre dla was.
No i jak ktoś mieszka tu, no tu o Westerplatte Brzegu, no to subskrybujcie mój kanał i Tubi Gamera kanał, nie Silvera kanał, on się będzie nazywał Silver jak coś. No i proszę, dobijcie mi więcej subskrypcji, no bo ja się trochę źle czuję o tym kanale. No i proszę, subskrybujcie mój kanał, no. Ja was proszę, no. No i jak chcecie zobaczyć kanał mojej kuzynki, fajny, ona się nazywa Slime Girl, Slime Girl 12 12 12, z tego co pamiętam. No i no nagrywa fajne filmy z jej koleżanką Mają, która jest z naszej klasy. No i oni nagrywają po prostu rzeczy o slajmie i robią różne slajmy. To nie zapomnijcie iść na jej kanał, no bo ona jest jedną z moich fanów i ona ogląda nasze filmy. Jak Kaja ogląda ten film teraz, czyli moja kuzynka, no to przepraszam cię bardzo. Kubas po prostu nie chciał wyjść. I może w przyszłości znajdziemy innego Kubasa. Może w przyszłości Kubas już nie będzie leniwy. Będzie fajny. Od tego momentu będziemy nagrywać małe, krótkie filmy, trollowanie go. Z Tubi Gamerem to powiedzieliśmy już w szkole kilka minut temu. No, godzinę temu, no bo już nie, no bo jeszcze nie przyszliśmy tak szybko od szkoły. Kto chodzi do szóstki w Brzegu, to dajcie łapkę do góry, a kto nie, no to też dawajcie łapkę do góry. No, jak moje filmy są bez dźwięku, to jest przez tą aplikację, którą używam, Mobizen. I akurat ja z Tubi Gamerem próbujemy znaleźć lepsze aplikacje, które robią filmy dobre naprawdę. Tubi już znalazł jedną taką aplikację, tylko że ja nie mogę ją zainstalować. I pamiętajcie, jak będę miał kartę pamięci, zacznę nagrywać filmy Try Not to Laugh i różne takie rzeczy. Try Not to Look Away, czyli spróbuj się nie wybrzydzić. I FNAFy. Nawet FNAF Worlda. Taka super fajna gra. I właśnie jest jesień tu z nami. Jak jest jesień u was, to dajcie łapkę do góry. Jak jesteście Jak oglądacie ten film w tym momencie teraz, 2019 jesieni, no to subskrybujcie. W ogóle jak widzieliście mnie, to subskrybujcie. Ogólnie subskrybujcie mnie. Bo ja trochę smutno się czuję, jak nikt mnie nie subskrybuje. Czyli no mam 4 tam osoby, które mnie lubią. No ale bym chciał trochę więcej niż to. Okej, dalej z Kubasem. No, Kubas też ma brzydki dom. I po prostu brzydki. Nie idźcie do jego albo nic. Jak oglądałby to Tubi Gamer, to on by mówił to samo. Jak chcecie jakiś odcinek ze mną i z Tubi Gamerem o jakichś naszych rzeczach, sekretach albo coś. Jak będziemy się grać w Prawda czy Wyzwanie na dworze. Okej, drugi odcinek, Prawda czy Wyzwanie na dworze. Na co byś wolał, czyli taka gra, że się mówi, że jeden z nas mówi jedno pytanie, czy byś wolał to zrobić, czy tamto. A wtedy jak on powie, to jak on wybierze odpowiedź, to wtedy druga osoba wymyśla i tamten musi wymyślić odpowiedź, którą by wolał. No jest dużo fajnych rzeczy w tej grze. No a wszyscy znają Prawda czy Wyzwanie. Jak się wybierze wyzwanie, to musisz coś zrobić, na przykład pobiegnąć całe osiedle, albo wejść na auto kogoś. Ale my tak nie będziemy robić. A prawda to jest jakiś sekret. No to... I akurat dzisiaj z Tubi Gamerem będziemy pisać w moim pamiętniku, no bo my z Tubi Gamerem mamy sekrety. Ale nic o was. Jesteście super i bardzo lubię was. Jak dostanę więcej subskrypcji, będę więcej nagrywał film. Okej, wszyscy, no to na razie czekamy na Tubi Gamera, no i nie wiemy, co zrobić teraz. Ja nie wiem, co zrobić teraz. Tubi, jedz placki szybciej. No to... Ruda? To chyba był Bartka pies. Chodźmy zobaczyć. Rzeczywiście była Ruda, patrzcie. Rucia! Cześć! Okej, jak przyjdziemy do ciebie, Rucio, no to pogłaszczymy cię. Może cię nagramy albo coś. To parucia. Okej, ja już będę kończył ten odcinek. Jak chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie mój kanał, Tubi Gamera kanał i łapkujcie i wbijajcie te dzwoneczki pałką Granny, czapką Frediego.
Diamentowym pickaxem albo hakiem Foxiego. No to do widzenia wszyscy i pamiętajcie, że jesteście najlepsi dla mnie. Pa!